Robimy Kropi rzeczy presents, ale to jest Gierek. Więc top dziesięć gierków Gierek Media Presents. Gierek to jest taka postać historyczna. Urodziła się w tysiąc dziewięćset... No właśnie, w tysiąc dziewięćset po prostu. I Gierek to... On y, wynalazł gry komputerowe. On y, zaprogramował pierwszą grę. I ta pierwsza gra, jaka powstała na świecie, to był, o ile się nie mylę, Minecraft. Serwer Grazem. No, to był serwer Grazem. On w tym e, tysiąc dziewięćset roku zrobił to. I po prostu... E,
Jezu, razem.
no.
Ja mogę dać e, cały beef na to, jak administracja była tam pojebana. Ja też nie byłam bez wad, ale to coś się tam odpierdalało.
No właśnie, dlatego ja tęsknię ze starym Grazem, kiedy to było w tysiąc dziewięćset, kiedy jeszcze była stara nazwa Gier <laughs> Gierek razem.
Gier razem. Gier razem. Gierka. Kiedy Gierek jeszcze rządził.
Bo jakby no Gier, <laughs> Gierek wynalazł Grazem. Jakby teraz to, to nie jest to samo, to jest niby kontynuacja, co mamy teraz, ale to nie jest to samo. Jakby to jest to dziesięć gierków, więc zacznijmy od pierwszego. Gierek w tysiąc osiemset piątym. Co on wtedy zrobił? On wtedy zrobił grę, grę Super Gierek Bros. I ogólnie Nintendo skopiowało e, Gierka i z- zrobili Super Mario Bros. I po prostu Gierek tak się zdenerwował, że od tego czasu nie lubi gier, nie lubi tego swojego dzieła, jakim są gry komputerowe. Po prostu ciągle mówi, nie ze mną te gierki. A właśnie, Gierek nie ze mną te gierki incydent. W <laughs> dziewiętnaście tysięcy sześćset trzydzieści roku. Gierek <laughs> gierkował Gierka. No i co to znaczy? To znaczy, że Gierek to Gierek. Następny <laughs> slajd. W Gierku dwadzieścia trzy. Gierek był pomnożony przez dwadzieścia trzy. To było w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i po prostu powstała taka słynna seria, nazywa się Skibidi Toilet. I Gierek E, on stworzył to pod pseudonimem The Fuck Boom czy jakoś tak. Zrobił Skibidi Toilet. Gierek number fifteen.
Number fifteen. Burger King foot lettuce.
Burger King for Credits. The last thing do you wanna see in your food where is someone food?
The last thing you'd want in your Burger King burger is someone's foot fungus, but as it turns out, that might be what you get. A four channer uploaded a photo
Nie wiem, nie pamiętam. Ten, e, wyobrażam sobie e, cały czas, <laughs> że jesteś w klasie historii i twoja, i to twoja prezentacja na ocenę. To speak. To speak. Elo, żelo, zdążyłem jednak. Yo! Goblin Sigmowy! Ominęło cię gierki. Właśnie tutaj możemy znaleźć sens jakiś. Możemy znaleźć, że na przykład to takie zielone to jest takie skibidi. A to niebieskie to jest takie skibidi Ohio. A tutaj możemy widzieć zdjęcie, które podesłał Nervus Skibidi Sigma Madmin, gdzie Gierek ma side eye i tu jest e, Gierek, syn e, tego <laughs> Gierka. I ten Gierek ma taką jakby pas, on ma taki vibe, co nie? Że jakby on teraz ma teraz vibe, jak mówił, teraz Gierek o się, więc wszystko gra, lisuje się na y, na Skibidi jak na bombsite A i tak, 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 wiesz, zizumie. Coś tam, coś tam. Gierek łowca nerek. Kebab. E, ogólnie to wiele znaczy. To, to ma wiele... No, to, to ma wiele tych e, znaczeń. To jest bardzo głębokie i ma głębokie dno. E, ten tutaj Gierek, możemy zauważyć, że ma czarne oczy. Czerwone. Sorry. Syn Gierka, mini gra, można rzec. For real. Zgadzam się absolutnie. Tutaj ma czerwone oczy Gierek. Jakby cała ta fotografia jest czarno-biała, więc możemy widzieć taki kontrast, co nie? Że jak bardzo to jest creepy, creepypasta dwa tysiące piętnaście type. E, siedziałam przy komputerze i sobie grałam, przecinek, e, nagle nikt stąd i owąd, e, jakiś e, Edward pojawił się wokół mojego pokoju, e, stał, miał bluzę naciągniętą gierkami, podszedł do mnie, powiedział Gierek, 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 Gierek. E, się ten, przestraszyłam, uciekłam. On powiedział, ho, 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 chcesz się zgierkować? Okej, dziesięć kropka dziewięć przecinek osiem kropka sześć pięć kropka trzy kropka dwa kropka jeden kropka Gierek e, przyszedł i e, tam w krzakach zgierkował mojego Skibidi Kiata i powiedział: idź już gierkować. Gierek Mistrowicz. I nawet kiedy będę gierkiem, nie zmienię się, to nie mój Gierek. Przede mną Gierek, który znam, który ja zrealizowałem sam. Zawsze Gierek, idealny Gierek. Muszę gierkować i muszę gierki mieć. Jestem Gierek, Edward Gierek i już gierkuję sam. Gierek, Gierek, nie zgierkuję się. Gierek, Gierek. Przede mną Gierek, który znam, który ja zgierkowałem sam. Tak, zawsze Gierek, idealny Gierek. Muszę być i muszę chcieć. Super gierki, perfekcyjne gierki. I to nie mój Gierek. I wiesz, lubię ja gierki, tak zwyczajne gierki, bo jestem Edward, Edward Gierek. Lubię ja gierki, perfekcyjne gierki, lubię ja. I nawet kiedy będę gierkiem, nie zmienię się, to nie mój Gierek. Przede mną Gierek, który zna, a który Gierek zlizował sam. Midi umarło. Midi... <laughs> Kocham, jak się Midi tutaj paliło, nie wytrzymywało. E, tak ledwo, tak zacinało się, to było cudowne. E, to jest cała historia, nic więcej się nigdy nie stało. Rare. Mam nadzieję, że tu ktoś bez kontekstu wejdzie. Gierek Ultimatum. Kasia Gierkuś. Gierkiś.
Ogólnie w roku tysiąc dwa tysiące piątym Gierek e, zrobił collab z Kasią Babis. I to było straszne. I to jest Social Media. Tak było, e, dziękuję. No. Wiesz, jedną rzecz o Gierku i <laughs> to, że ma nazwisko Gierek. W sumie po co wiedzieć więcej, no, no, no co, Gierek. I'm Edward, what a sigma I'm living here. I do not age here. Gierek na Gierku. O, na tym daj mu oczy czerwone creepypasta.